Moi drodzy, przed laty Ojciec Święty Jan Paweł drugi w adhortacji do Kościoła w Oceanii napisał, że każda kultura jest godna Ewangelii. Kiedy patrzymy z Europy na te y, antypody na końce, na końce świata, to potrzebna jest nam też ta świadomość, że tam mieszkają inne ludy, inne kultury. Ten wyspiarski kraj, jakim jest Papua Nowa Gwinea, ma być szlakiem też mojej wędrówki i wizyty duszpasterskiej u polskich misjonarzy z racji pełnionych funkcji w episkopacie. I z pewnością dla mnie to będzie wielkie przeżycie, a w imieniu Kościoła w Polsce będę chciał też w jakiś sposób umocnić naszych misjonarzy. Jest tam około sześćdziesięciu pięciu osób, misjonarzy zakonnych, diecezjalnych, osób konsekrowanych i świeckich, bo jest też wśród nich i lekarz kapłan, i brat y, zakonny kapłan, jest trzech polskich biskupów, a więc y, Papua Nowa Gwinea jest głęboko zapisana w historii misjonarskiej y, Polski, Kościoła y, w Polsce. Bardzo proszę też o dar modlitwy, aby tam, przemierzając ten kraj wyspiarski, zanieść też ludziom to orędzie nadziei, pokoju. Jest to kraj o bardzo ciekawej sytuacji kulturowej z racji tej izolacji wyspiarskiej i to, co ludzie tam przeżywają, też z punktu widzenia religijnego jest dla nich takim duchowym darem, odkrywaniem prawdy o Bożej miłości, o relacjach właściwych w rodzinie i w społeczeństwie. Dlaczego? Bo z racji wieloplemienności też nie brakuje tam różnych y, codziennych, y, codziennych niepokojów. I warto wiedzieć o takim oddanym y, działaniu naszych polskich misjonarzy, zarówno w służbie zdrowia, w szkolnictwie wyższym, czy w codziennym życiu, wychowaniu dzieci i młodzieży. Kiedyś jeden z naszych polskich teologów powiedział, że gdyby jakikolwiek misjonarz posłany przez Kościół w Polsce poczuł się samotny, to my nie jesteśmy Kościołem. To znaczy się, trzeba, abyśmy modlili się w intencji misjonarzy, a Wielki Post niech da nam satysfakcję z tego, że podejmiemy ten obowiązek. Szczęść Boże.